Siemanko, ja jestem Jacob Urbex. Musiałem być cicho, bo trafiłem na to miejsce przypadkiem i mógłby ktoś się tu znajdować, więc musiałem obczaić. Jak na razie nikogo nie ma. Jestem w jakiejś sypialni i natrafiłem tu, jadąc sobie w ogóle gdzieś indziej. Jakaś książka, kamienica opuszczona i musiałem obczaić ją. Wydaje się, jakbym był tu sam i mam nadzieję, że tak jest. Obczajmy, co to za książka. Nie znam. Jak ktoś zna, niech powie w komentarzach. Co, jakiś dyplom. Widać, że dom religijny.
O, lustro. I to wygląda, jakby to byli oni w młodości, albo znaczy aż tacy młodzi tu nie są na tym zdjęciu. Mogło tu małżeństwo mieszkać. Znajdują się na pierwszym piętrze. I przeciąg. Tutaj łazienka i otwarte okno, więc ja to zamknę lepiej, bo jak mnie to przestraszy, to będzie przypał. Creepy tutaj. Kibel i tu się zapada w dół. Chociaż tak naprawdę to powinien się obawiać jedynie bezdomnego. Ło. Idę po takim niebezpiecznej drodze. O kurde. Czy się opłacało? No nie, bo robię kółko. Grają dzwony w kościele, taki śpiewają. Tak idę, patrzę, kamienica. Z tyłu położyłem rower, mam nadzieję, że nikt go nie podpieprzy. To wygląda jak kamienica, trochę jak dup, taki dom. Dom z klatką schodową lub dwurodzinny. Obczaję, co jest w środku. Sterta jakichś rzeczy i butelek. I to już jest strych? Trochę jak taki duży dom niż kamienica. Ło, wyżej już nie wejdę, wiadomo. I tu już bym się bał chodzić. Chociaż powiem wam, tutaj mniejszy strach niż jak wchodziłem na początku. Jakieś meble, fotel. Oczywiście tu pisze uwaga, czy ktoś tu był, na pewno. Ogólnie to jest mała wioska, w której się teraz znajduję.
O kurde, pełno mebli. Ale serio, jak wchodziłem tu, to takie ciary. Bo nie wiedziałem, na co napotkam. Więc musiałem być cicho. Tam wchodzić. W sumie wejdziemy. O, tu też tak. Nie wiem, trochę wygląda, jakby to bezdomny był. Ale ogólnie jest straszny przeciąg. I też muszę się śpieszyć, bo nie zapiąłem rowera, jak mówiłem. Opony jakieś. Czy za dużo zdjęć zrobię? Czy zrobię zdjęcia tej miejscówki? Nie wiem. Bo ja robię zdjęcia i nagrywam jednocześnie. A przy takim stresie to tak średnio. O, tu jakiś gaz stary, pewnie przeniesiony, chociaż mógłby tu być jako kuchnia. Nie ma tu jakichś po strychu, u, który się możliwe, że już wali. No ale kurde, szkło roztrzaskane, co jest? Aż mi ciary przeszły, jak roztrzaskałem to szkło nogą. Mam tu jakiś gaz. O ludzie, serio. Dzisiaj jest creepy. Ale z zewnątrz to się wydawało zdecydowanie mniejsze. Raczej znaczy większe. O, jakiś kask. Tutaj w ogóle ze zlewu czy coś, z kibla. Tu kask taki piękny. Eksploracje ze spontana są najlepsze. Musiałem się zapoznać właśnie z miejscem, zanim bym coś mówił. Tutaj jeszcze popatrzę na szczegóły, bo przez to, że byłem cicho, nie patrzyłem na te szczegóły. No tu jest ten kolejny gaz. Na szczęście jest dzień, nie noc. W nocy bym tu nie wszedł. O, jakiś na herbatkę normalnie. Tutaj jakaś farba, czy coś. Nie, zaprawa montażowa. Ja myślałem z, na początku, że to w ogóle nie jest opuszczone. I tu jest coś wędkarskiego obok tego. I to jest, to chyba należy do tej kamienicy, domu.
Na szczęście raczej jestem tu sam. Jeszcze obczajmy tą tutaj szafkę, czy coś się tu znajduje w tej szafce. Oprócz jakichś tabletek. Nie, to jest ukorzeniacz, czyli na te, nie wiem co to jest w sumie, ukorzeniacz, ukorzeniacz. Tu też jakieś krople, pełno pajęczyn. Właśnie, tam była jeszcze na ziemi gazeta. To sypialnia była tutaj. Znowu uderzyłem w tą belkę. To się prezentuje naprawdę dobrze. Ale to zdjęcie to... No, creepy. Tu się jeszcze trzyma ten piec. Tak naprawdę. Nie, nie jest aż taki zdewastowany jak w niektórych miejscach, w których byłem. Tu ten dyplom. I ta gazeta gdzieś była tutaj. Nie no, tutaj jest coś tam, język polski, podręcznik, co jest? Podręcznik. Ikea. Pisze data. Yy, niestety nie pisze, bo to nie było żadne, żadne zamówienie. Tu jakieś zdjęcie. Chyba to jest z młodości. Tu para mieszkała jak nic. Wow, ręce będzie trzeba umyć. Chciałbym do ciebie dołączyć. Co jest? Tu jeszcze coś. Jakieś książki, pełno książek. Pełno książek w tym domu. Poradnik inspektora nadzoru budowlanego. Tu kolejny językowy. Podręcznik do zasadniczej szkoły zawodowej. Co to jest? Zew krwi. Co jest? Jakaś książka kolejna. Jakiś alkohol. Naprawdę to, to wygląda mocno. To jest mocne. To, to jest mocne. Zdjęcie do miniaturki. Normalnie tak o. Zobaczymy, czy tu jeszcze coś jest. Tu jakieś zdjęcie. Tu coś.
Którą to stronę mam czytać? Jakaś Karola tu mieszkała. Dosłownie. O, mamy rocznik. Trzeba. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, dziewiątego kwietnia to było yy, no, dostarczone, nie wiem co to jest. Coś tam rzemieślnicze. Tu jakieś też coś. Kolejna książka. Pełno książek zostało tu. Fizyka. Z- Czyli no to wygląda, że tu mieszkało małżeństwo i prawdopodobnie córka lub syn, ale myślę, że córka. To myślę, nawet ubrania zostały. Naprawdę robi wrażenie to miejsce. Robi wrażenie. Tutaj jakieś talerze i w ogóle żarówka. Czy tu coś będzie? Nie, tu nic nie ma. Ale biureczko jest. Dobra, idziemy na dół. Obczailiśmy. Ręce brudne i nie tylko z tego, tylko jeszcze ze smaru. I teraz na dół szybko, bo... Bo tak. <laughs> I teraz idziemy na dół. I tu tabelka, pamiętać. Dobra. Obczajamy, czy da się wbić. W teorii da się. Da się, da się. Uhuhu. Teraz coś na fulla, żebyście widzieli. Ta, i to się zamknie, za mną zamknie jeszcze. Wtedy się przestraszę w ciul. Trochę mamy problem. Houston. O, zaraz się nie zamknie. Wchodzimy do piwnicy. Albo to jest kamienica, albo dom. Myślę, że dom. Ale chłodno się zrobiło. Uuu, ma potencjał.
Rura tu prowadzi gdzieś. Ale w tej chwili to...
Połączenie G P S zostało utracone.
Teraz nie wiem, czy to słyszeliście, ale się przestraszyłem. G P S mi powiedział, że połączenie zostało utracone. I się tak przestraszyłem. Chciałem powiedzieć, że dziwnie się czuję. Tutaj. I nagle ten dźwięk. Ja pierdolę. O ludzie, wychodzę z tej piwnicy. Oczywiście. Uff. Kurwa. Zamykamy za sobą. Zamykamy za sobą piwnicę. No tak średnio ją zamkniemy. Bo drzwi trzeba podnosić, to trochę przypał. O. Tak jak było. Czyli... No jeszcze zamknąć by się przydało, tylko że te drzwi są nierówno na zawiasach teraz. Dobra, wychodzimy na dwór. Materiał się przedłużył. Myślałem, że będzie króciutki. To chyba należy do tego samego, wędkarstwo. I... No to niestety już mi nawet w pamięci nie, nie starczy i nie wiem, czy to nie jest używane przypadkiem. Ale tu jest ten dom na kamienica, bo nie wiem. Sami ocencie. Tu jest wiatr straszny. Także ja byłem Jacob Urbex. Tam piękne widoczki. To była kamienica bądź dom. I do kolejnego urbexu. Także siemanko.